Witam na moim kanale w kolejnym filmie. Dzisiaj ludzie mają dosyć. Dosłownie to, czego my doświadczamy w obecnej sytuacji, to są rzeczy, które jeszcze kilka lat temu dosłownie nam się nie mieściły w głowie. Zaczynając od pandemii ponad dwa lata temu, gdzie pierwszy raz doświadczyliśmy, przynajmniej wiele osób, pokolenia, które nie przeżyło wojny i tak dalej, pierwszy raz doświadczyło sytuacji, kiedy jest do czegoś przymuszany, gdzie na nim są wymuszane konkretne zachowania, konkretne działania. To była pierwsza taka sytuacja, taki sprawdzian dla wielu osób. Natomiast teraz idziemy krok dalej. Poprzez to wszystko, co się obecnie dzieje, przeciętny Polak cały czas ma przeświadczenie, że ta śruba jest dokręcana coraz to bardziej. Mamy ogromny wzrost ludzi z depresją, ludzi, którzy się załamują, ludzie, którzy po prostu mają dosyć. Gdzie byśmy nie spojrzeli, czego byśmy nie zrobili, cały czas jesteśmy atakowani to podwyżkami, to brakiem czegoś, to utrudnieniem, to zmiany przepisów i tak dalej, i tak dalej. Tak naprawdę ja uważam, że na tym etapie ludzie są, jeszcze mnie osobiście bardzo, bardzo tutaj dziwi, że w związku z zaistniałą sytuacją jeszcze ludzie nie wyszli na ulicę, jeszcze, jeszcze ludzie nie pokazali, że mamy tego dosyć, ale z drugiej strony w pewien sposób jest to dla mnie zrozumiałe, gdyż polityka, która u nas jest w taki, a nie inny sposób prowadzona, ona tak jakby zakładała tego typu zachowanie, tego typu mm, manipulację ludźmi, żeby właśnie taka sytuacja miała miejsce. Więc z drugiej strony nie do końca mnie to dziwi, ponieważ przed wieloma miesiącami zakładałam taki scenariusz, że tak to może, a nie inaczej wyglądać. Natomiast w kolejnych materiałach przybliżę Wam konkretne sytuacje, konkretne e, życiowe sytuacje ludzi, którzy doświadczyli różnych sytuacji, gdzie tak naprawdę ludzie mają po prostu już dosyć. Teraz taka sprawa bieżąca, aktualna, która ma miejsce. E, mówimy tutaj o zakupie węgla. No, to się w głowie nie mieści, żeby taka sytuacja miała miejsce, a jednak ma. Analizując różne zachowania, różne działania, różne głosy, które słyszymy, osobiście dochodzę do wniosku, że tu nie ma przypadku. I ja bym tych rzeczy nie wiązała stricte do końca z wojną na Ukrainie, bo na pewno jakiś tam wpływ ma, bo byliśmy w dużej mierze zależni od tutaj Rosji, gazu i tak dalej. Natomiast nie wiązałabym tego stricte tak w stu procentach. Analizując różne przesłanki, różne działania, wyciąga mi się pewien wniosek, że być może ktoś specjalnie manipuluje ludźmi w taki sposób, żeby oni myśleli, że jest to wynik tej, a nie innej sytuacji. Podam Wam przykład, albo dlaczego tak sądzę. Dlatego, że jeszcze kilka lat temu było bardzo mocno narzucone. Rezygnujemy z węgla, zielona ekologia, idziemy w tym kierunku. Ludzi było trudno przymusić, w cudzysłowie oczywiście, do pewnych działań. Natomiast wykorzystując tą sytuację, która ma miejsce w tym momencie, mogli w bardzo łatwy sposób przeforsować swój projekt. Mówię tutaj na przykład o instalacji fotowoltaicznej. Zobaczcie, ceny węgla w tym momencie poszły tak bardzo w górę, że teraz nie ma już takiej dużej różnicy. Mówię o sytuacji teraźniejszej, bo za chwilę przejdę dalej i zobaczycie, że to nie jest do końca tak, jak się to może wydawać. Na chwilę obecną, przy ogromnym wzroście cen, okazuje się, że to nie jest aż taka duża różnica. Mówię o osobach, które już miały zainstalowaną fotowoltaikę, nie tych, którzy dopiero się na to decydują. I w związku z tym człowiek zacznie się zastanawiać, skoro na węgiel ma wydawać tyle i tyle pieniędzy, no to zastanowi się, czy czasem nie wydać na y, tą instalację fotowoltaiczną. Okej, na dany moment może go to wychodzi taniej, ale idąc dalej, biorąc pod uwagę to, jak rosną ceny energii, gdzie przy założeniu fotowoltaicznym było, że sami wypracowujemy energię i przy zmianie przepisów, które w ostatnim czasie się zmieniły, że gdzieś tam nie jest już składanie tej, tej wypracowanej energii, no to, to naraz się okazuje, że wcale to dla nas nie jest takie korzystne. I biorąc pod uwagę ceny energii, nadal będziemy mieli ogromne rachunki. Natomiast przy założeniach, które były wcześniej, gdzie było wypracowywanie sobie tego prądu, pozostawianie to w tak zwanym depozycie i wykorzystywanie w późniejszym czasie, to są te osoby, które zakładały fotowoltaikę kilka lat temu, to one zapewne widziały tą różnicę, że jak sobie latem wypracowały więcej niż potrzebowały, w zimie mogły to zużyć. I faktycznie dla tych osób było to bardzo korzystne, bo faktycznie ceny za prąd bardzo spadały, to samo jeśli mieli ogrzewanie na prąd i tak dalej, no to faktycznie tutaj widziały bardzo duże mm, spadki, powiedzmy, ale mówimy tutaj o kilka lat do tyłu, nie mówimy o sytuacji obecnej. Natomiast z tego, co wiem, kilka miesięcy temu pewne przepisy się zmieniły i teraz już nie ma czegoś takiego, że ktoś sobie wypracowuje na zapas, tylko po prostu są bieżące wydatki. Czyli powiedzmy latem, kiedy jest w stanie wypracować sobie swój prąd z fotowoltaiki, jest ok, ale w zimie te wydatki mogą rosnąć kilkakrotnie, jeśli na przykład ogrzewanie wszystko ma na prąd. No i tu mówimy już o rzędach kilku tysięcy złotych, więc Biorąc pod uwagę ceny opału, to ja bym powiedziała, że to jest pewne porównywalne. Ale do czego zmierzam? Do tego, że uważam, że w pewien sposób państwo świadomie wywindowuje pewne ceny, bo świadomie chce tak jakby wpłynąć na człowieka, żeby on jednak od tego odszedł. Tylko to, co się dzieje w tym momencie, to jest odwrotność tego, co zamierzano. Ponieważ y, wielokrotnie widziałam, słyszałam, że ludzie, którzy y, mieli ekologiczne ogrzewania, y, szli w tą ekologię, cofają się do tyłu. Naraz wracają do pieców. Ci, którzy powymieniali na y, piece bardziej energooszczędne i tak dalej, ekologiczne, naraz je wymontowują, wrzucają zwykłego kopciucha tak zwanego, bo wychodzi to, mimo że podkreślam, te ceny są no bardzo astronomiczne. No to nie wiem, wzrost węgla bodajże trzysta czy czterysta procent już od zeszłego roku chyba osiągnął ten poziom, jak się dobrze orientuję, więc ludzie mają dosyć. Ile można przyciskać, ile można ich przykręcać, a to nie jest koniec, bo ja uważam, że pewne rzeczy się dopiero rozkręcają i będziemy na bieżąco komentować bardziej szczegółowo konkretne materiały. To jest taki bardziej wstęp do tego, że ludzie mają dosyć. Że przeciętny człowiek po prostu ma już dosyć tego wszystkiego. W związku z tym, co ja radzę? Najprościej zastosować metodę, którą sama stosuję. Nie oglądamy wiadomości. Ja od pół to dwa i pół roku, jak się zaczęła pandemia, przestałam oglądać wiadomości. Przestałam oglądać, oczywiście czytam wiadomości, które sama sobie gdzieś tam wyszukuję w internecie czy, czy z innych źródeł. Natomiast absolutnie nie słucham już takich wiadomości w T V czy, czy w radiu, po prostu przełączam. Nie, nie chcę y, doświadczać tej manipulacji, która cały czas z różnych stron nas dotyka. A z drugiej strony, oprócz tych astronomicznych podwyżek, które mamy w związku z prądem, z energią i tak dalej, w sklepach, to tak naprawdę nic się takiego innego nie działo. W moim przypadku praca jest, zarobki są, nawet jest wzrost, wszystko działa, ale czy to jest dobre? W jakim kierunku to zmierza? Człowiek po prostu ma już dosyć tego, że jest z każdej strony bombardowany takimi informacjami, będzie źle, będzie jeszcze gorzej i w ogóle to nie jest ba- to nie jest dobre dla naszej psychiki i powinniśmy mieć tego świadomość w naszych tutaj postępowaniach czy, czy działaniach. Dziękuję za wysłuchanie i zapraszam na kolejny film, który już będzie bardziej ukierunkowany pod kątem konkretnego problemu, z którymi mamy styczność, z którym się borykamy. Do usłyszenia.